Cześć, witam bardzo serdecznie, ja jestem Ryba, a to jest kolejny odcinek na moim kanale z gry G T A pięć. E, tym razem pierwsza dawka trzy, zabójczy wjazd, czyli inaczej trzecia misja od Daxa i znowu, bo nagrywam tak naprawdę ten odcinek jeden po drugim, bo nagrywam go e, po zrobieniu misji drugiej, bo była ona naprawdę bardzo szybka. Także tym razem znowu jest ze mną ten sam członek ekipy, ten Maty, no właśnie już się zdążył przywitać.
Witam.
Także Maty ziomek. No i co? Zabójczy wjazd. Tutaj tą misję sobie elegancko pyknął.
Okay, head over to Stab City. Time to get stabbing. I'll explain the plan on the way.
Ty muś nie jedź tak, bo, bo cię zabiją tam. A będzie ich dużo.
Some wild ass shit came out of those plans you sent over.
A ty? I have big cojones.
They've got a big shipment of ice getting loaded up at that fishery place.
O.
Now I know what you're thinking, and I like meth too, but my personal physician has pointed out that with a batch that size, he can synthesize something even better.
Dałem tyle.
A little sting in the tail for something else he's working on. And what Lab Rat wants, Lab Rat gets. So we're gonna hit him hard. Steal as much of that sweet, sweet meth as we can and get it back here.
Tak.
Job one, though, gotta swing by Stab City and put an end to this little lover's tiff we're having with El Los Lostos.
Przyspieszenie.
You know, I wanted to believe it could be resolved peacefully with, like, ketamine therapy or something, but these buttholes only understand war. So that's what you're gonna give them. I want everything that can explode to go boom, boom, buttholes included. Hey, since we're heading to the fishery, it's always smart to deal with their reinforcements first. That's tactics, fresh meat. Gotta be two steps ahead and fully unzipped at all times. The Lost mess with the wrong fooligans, my friend. Stealing their product and using it to make our own? Nah, it's the double fuck they deserve.
One eternity later.
Dobra widzowie. Gramy do misji. Maty już tam zaczął, kończył. Robił to szybciej, dlatego że czasem go tam palałem. <laughs> Zanim ja tam dojechałem, to już po prostu tam no już dotarł. Jesteśmy i co, jest napierdzielanka ostra, także lecimy od razu na co się tematem chyba ich jedź. A dobra, jaram pierdzielić. Nie rakiet. Teraz co?
Leżeć. Leżeć. Leżeć.
Boom sounds so good. Honestly, it's like I called a sex line or something.
Chodzimy.
Okay, as much as I can listen to this all day, point.
Dobra. Uciekamy stąd, Tymek, już.
Let's move on. Make a straight shot of the fish ring
Mhm.
Tak.
from here. Let's get that ice.
Zawsze miałem. Mam dużo
As piss-brained as our friends are, my guess is someone called in your little visit to Stab City.
motor,
Get ready for some angry cyclists coming your way. Man, I gotta make a mental note to come with you on some of these expeditions. Don't want you having all the fun out there.
Sobie dokupię naboje szybko. O, będzie.
ale dla nas to nie problem.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Kurwa. Powiem serdecznie. Będę najwyraźniej. Zobaczyć.
Now I know every bone in your body is telling you to open up a bag, fire up a pipe, and chill down by the water, but we're here on business.
Pełna. No. No właśnie.
Lab Rat has some crazy-ass ideas for this meth. He's going to refine it, transform it, combine it with some liquid fucking magic.
Ten
The end result? That's top secret. For now.
teren jest
Hey, dickhead, get out of here!
kolejną.
When you find the lab, just swipe all the meth they have ready. Lab Rat's got some big plans.
A, szybko. No i
Now, they definitely got some show-ready meth around here, too. Grab whatever vehicle they're shipping it in and bring it back to the warehouse. A nice cut of that is yours. Call it payback for the trailer they blew up.
Teraz do samolotu.
And hey, listen, I don't want any of those lost asswipes back here at the freak shop.
Dodo.
Lose them.
samolotu skoro nie teraz do nas na ten po prostu bierzemy tę, która jest gotowa na sprzedaż. Nie. Dwa. Poleć. Musimy patrzeć do, do, do freak shopu. Także widzimy się, myślę, że albo po przyspieszeniu, albo po cięciu, bo już tutaj nie powinno nic ciekawego się dziać.
Hey, is that a chopper? What the fuck, guys?
Chociaż dobra, jest jakiś helikopter.
You can't be a biker gang with a helicopter! You see, this is what happens when you give a bunch of meth heads a little extra money. Do what you gotta do out there.
Many, many minutes later.
Let's go! Get that ice in the freezer! Hey, Lab Rat! Doctor Fresh Meatowitz brought you a present!
Dobra, dotarliśmy już, dostarczyliśmy towar, czy co to miało być, wszystko skaraliśmy. No to trzecia i czwarta misja, muszę przyznać, że... Przepraszam, druga i trzecia misja, muszę przyznać, że taka trochę nudniejsza, no i szybsza, no ale wiadomo, chcę wszystko po kolei wam pokazać, także tutaj Kumat już nam powiedział, że w międzyczasie, że czwarta misja będzie ciekawsza, także no takie misje niestety pewnie też będą. No ale co, no trzeba, trzeba obejrzeć wszystko, żeby wiedzieć, jaka jest fabuła, trzeba obejrzeć po prostu wszystkie odcinki i tak dalej, żeby wiedzieć, o co w tych misjach chodzi, więc te ciekawsze również muszę dla was nagrać. No i mam nadzieję, że mimo wszystko się wam podobało, także zachęcam was lajkowania, subskrybowania i komentowania. Siemanero, cześć.